Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Maćko i dzisiaj wam pokażę pierwszy odcinek z, z FNAFa dwójeczki. Ze mną jest
Jula, cześć!
Jula. Pamiętacie ją chyba z odcinka z Leona. To ona siedziała koło mnie. A tak w ogóle to serdecznie dziękuję Damianowi za to, że mnie puścił do odcinka na reakcję, siódmą reakcję w ogóle w całej klasyfikacji. I byłem jakoś trochę uznawany za jednego z lepszych. I dziękuję Damian ci za to serdecznie. To zaczynamy gierkę. New game. Okej.
Chodzi w tym o to, że po prostu musimy... Jakby ktoś nie znał tej gry, mogę wytłumaczyć. Chodzi o to, że musimy uważać, żeby nas animatroniki nie zabiły. I dzisiaj mamy pierwszą noc.
Tak. Widzowie, napiszcie, jak się przestraszycie, jak na, na nas coś wyskoczy, bo nie wiemy jeszcze. O, patrzcie, tutaj się zapala lampeczkę, pyk, pyk. Tutaj mamy ustawione i tylko mamy na to.
Jak coś, nie polecamy tego oglądać na słuchawkach.
Tak.
Więc jeśli ktoś chce to oglądać na słuchawkach, nie polecamy, bo to naprawdę jest głośne.
Ile ja muszę się nauczyć od razu maski zakładać, widzowie.
<laughs>
Czyli tyk, tyk.
Bo zbytnio nie gramy w FNAFa, ale na razie ćwiczyliśmy.
Ju, e, ja umiem, ja przeszłem, widzowie, kiedyś czwartą noc i nawet mi dość dobrze szło. E, Okej. Widzicie, jak widzowie chcą już się ruszyć? Okej.
Ale typkom nie damy się ruszyć.
Dobra, jest boniecz? Nie jest boniecz. Okej, patrzcie, tutaj jest taka pozytywka.
Nie można jej, pamiętajcie, nie można jej przegapić, bo wtedy na was wychodzi marionetka. A jeśli po prostu będziecie ciągle ją nakręcać, to tak samo.
E, widzowie, też wam nie polecam e, cały czas w ogóle grać w tego FNAFa, bo po prostu niektórzy e, jak są mniejsi u was, to mogą się bać tego FNAFa i nie polecam wam FNAFa, tak, tak gdzie macie małe dzieci w domu.
Chyba że się nie boją.
No, tak jak u mnie Zuśka ogląda ciągle FNAFa. E, Julka jest moim takim doradcą bardziej, bo ona o, o,
Tak, ja się znam na FNAFie bardzo dobrze. Znam wszystkie postacie, jak one wychodzą, jak mówią.
i wiedzą, wie jak je powstrzymywać. E, tylko Julka nie umie grać, a ja umiem grać jedynie.
Tak, ja wolę patrzeć, jak ktoś gra i podpowiadać, niż grać.
Pierwsza w nocy jest już.
Mamy.
A trzeba dojść do szóstej.
Tak.
Nie wiem, czy do szóstej, bo w Ultimate Custom Night ym, jest tak, do szóstej.
Do piątej. Do szóstej? Tutaj trzeba też do szóstej.
O.
A podobno w jakiejś tam wersji był taki bug, że do numer do, piąt, do piątej A M się dochodziło tylko. W jakiejś tam wersji tam był taki bug. Nie, nie wiem jak to.
Zobacz. Chyba Chica uciekła.
Nie, Chiki widzę włosy.
Jak włosy ci
O, już, już idzie pozytywka, jak widzicie, czyli zaraz...
Bardzo szybko.
Czy jak widzicie, zaraz będę się... Okej. Zaraz będzie pewnie Foxy przyjdzie.
Tak. Można słuchać, jak, go, jak on biegnie.
Tak, yy, jest takie tum, tum. Tak dobrze słychać nawet. Okej, nie ma pana Boniacza, widzicie?
Bo tu jest pan Boniacz.
To jest moja ulubiona postać, tylko dlatego bo łatwo go się powstrzymuje.
Moja ulubiona postać to jest Circus Baby.
A moja na razie Boniacz, pogram tylko we dwójkę. Gram kiedyś w jedynkę.
Może jak... Yy, może wkrótce pojawi się odcinek z Limited Custom Night, jak ich zainstalujemy.
No, próbujemy codziennie zainstalować.
Ale na razie się nie udaje. Na razie nikogo nie ma.
Boniacz na razie siedzi. Jest Chica? Nie.
Jest.
Dobra. Pozytywka.
Kurde, mucha tu lata.
Niestety. Siedzimy w naszym studiu. Foxy. Słychać, widzowie. Nie ma Boniacza.
O, z Bonnie nie ma.
O, tutaj już jest Boniacz. Nie ma Chiki.
O nie. Pewnie w kuchni jest.
Tak, tylko muszę zobaczyć Foxy'ego.
Nie ma Foxy'ego.
Nie ma.
Zobacz, jest w kuchni.
W kuchni jest. Jest Freddy. Freddy'ego bardzo trudno się powstrzymuje.
Czyli pewnie albo nas Foxy zaatakuje, albo Freddy. Więc już trochę wam zaspoilerowałam, bo znam się na tym. Ale nie wiem.
Okej, bardzo blisko jest. Czyli raczej nam wyskoczy Freddy.
Tak, więc jak coś trochę wam zaspoilerowaliśmy, ale to dla waszego dobra, żebyście się nie przestraszyli.
Zobacz go. Chyba nic już nie możesz kliknąć.
Zaraz zobaczymy, widzowie, zobaczymy. Czekamy.
Da się w masce obudzić, bo już udusić zapomniała. Bo zapomniałam.
Chyba nie, nie da się. W tej wersji jest fajnie, nie tak jak w Custom Nightie, że po prostu yy, można sobie cały czas... O, boniacz. Jak widzicie. Zapewne nas Foxy. Daje.
Nie, Freddy się na razie nie rusza w ogóle. Prawie by nam pozytywka wyskoczyła.
Nie ma.
Dobra, chyba go pokonaliśmy. A przed odcinkiem jak graliśmy, to nam wyskoczył Foxy.
Tak. Zobaczę, czy ktoś jest w wentach. Chica.
Chica.
Czyli muszę cały czas te wenty sprawdzać. Trochę.
Pokaż Chikę.
Chica.
Pokaż.
Dobra.
Ale ona ładnie wygląda tak na początku, a później tak nie ma dzioba. To jest właśnie dla mnie smutne. Prawda?
Tak. Tylko ja mam srakę teraz.
Nie wiem.
Dobra, nie ma.
Chyba nie ma jej. Bo jak jest taki dźwięk, to znaczy, że uciekły. Jak taki jakby psa.
Dobra, widzowie, chyba już wygraliśmy. Bo jest piąta A M i nikogo nie ma.
Udało się. Ale...
Raczej tak. Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Szósta A M. Woohoo!
Uhu!
Wygraliśmy, widzowie.
Przetrwaliśmy.
Tak. Widzimy się za chwileczkę. Okej, widzowie. Jesteśmy tutaj. O, patrzcie. Ostatnia szansa jest na tego Finka. Ale odbieramy sobie monetki. Jak widzicie, mam Surge'a. Mam też innych postaci. Mam na przykład Star Power Rodzina dropłem.
Dzisiaj drople, dropnęliśmy.
Tak. Mam panią Nani dropnąłem. Surge'a i Gale'a. Okej.
Zbrakuje nam dwóch postaci, czyli Sandy i Spike'a.
Tak, i widzowie, dorabiamy te dwie minutki, bo jeszcze nie ma dziesięciu. Jak widzicie, mam ten karnet.
Ale serio mi się nie udało trafić z karnetu, tylko mi się udało trafić z właśnie dwudziestego trzeciego poziomu, z dużej skrzynki.
To jest naprawdę wielki fart, że w karnecie jest search, a dropisz ją przed tym karnetem.
Tak, według mnie bardzo duży fart. Ja sobie zagram na niej, może jeszcze trochę dłużej dorobimy czasu, żeby też Julka sobie zagrała, bo Julka dawno nie grała w Brawla i zapraszam też do mojego nowego klubu, tylko zmienię, bo mi ktoś tam ustawił dziwnie puszki, zaraz pokażę wam.
No.
Yy, I zobaczycie sobie, jak tam ten klub działa. Na razie są dwie osoby, możecie dołączyć, zapraszam serdecznie. Miła atmosfera, tak jak piszę w ogóle w tym.
Jak coś, ja wolę na duo.
Wpiszę w opisie.
Ja wolę na duo.
Ja wolę solo, według mnie Julka jest lepsza według mnie.
Dla mnie jest bardziej duo, bo jak ktoś zginie, to...
Ale duo, pamiętaj, że możesz mieć słabego teammate'a.
No.
Chwilę, ja nie umiem grać na niej. Okej, umiem. <laughs> Zabiłem Serge'a.
Bo dopiero co ją drapnąłeś i masz małą rangę na niej.
Dopiero prawie siódmą. O kurczę, Serge na trzeciej... Na trzecim ulcie. Na drugim, na drugim. No tam trzynaście partii ktoś ma. Nie wiem kto.
Jest wielkie starcie, a twoja... Twój przeciwnik ma mało H P. Jest pewnie w tych krzakach. Mówiłam?
<laughs> Dużo chyba.
Tak.
Ale miał czwartego ulta. Drugie miejsce.
I siódma ranga.
Tak, i teraz Julka poprawi tą rangę albo sobie zagra kimś innym. Okej.
Ja, drodzy widzowie, lubię grać ośmiobitem, tylko o to jest.
Okej, pokaż widzom klub. Jaki piękny jest. Tylko musimy ustawić inaczej puszki, nie czternaście ka, tylko musimy ustawić dla młodszych widzów, którzy mniej grają. No
dwa K będzie chyba z git.
tak, bo jest nawet napisane od dwóch ka w klubie. I patrzcie, ten klub nazywa się Szalik Spike, czyli Szalik Spajka. Proszę bardzo, możecie sobie
A wiecie, skąd jest ta nazwa?
dlatego.
Idziemy na sam koniec. Tu nie ma?
Jest, jest, jest. Tylko trzeba pociągnąć trochę. Ja.
O nie. Chcemy wam pokazać, dlaczego ma nazwę Szalik Spajka.
Bo tutaj jest szaliczek.
Tak, taki ukryty bóg.
Albo nie wiem, chyba skarpetki to są, albo nie wiem.
<laughs> Skarpetka.
Nie wiem, co to jest.
Dobra, no to zaczynamy grę. Jak coś, dawno nie grałam w Brawla, więc jak coś, nie hejtujcie, że nie umiem grać.
No.
W następnym odcinku FNAFa będziemy próbować przejść drugą noc.
Tak, ale dzisiaj już za to, że przyszliśmy, postanowiliśmy, że będzie taki bonus. Kurde. Będzie taki bonus, że pogramy sobie w Brawla na odcinku z FNAFa.
O, taki bonusik. Więc zostawcie suba, bo idziemy po trzydzieści... Idziemy nie po trzydzieści tysięcy, tylko po trzysta widzów. Że mamy... No, blisko już jest. Już coraz bliżej. Jest.
Patrzymy tutaj.
Już ponad dwieście dwadzieścia siedem mamy subów.
Kurde.
To jest na razie rekordzik na kanale.
Dum dum, dum dum, dum dum, dum dum.
Rekordzik na kanale mamy.
Nie zbliżać się do Power Cube'a, mój Power Cube.
Julka, pamiętaj, że oni, im się liczą tylko Power Cube'y. Im się nie liczy życie. Im się liczą tylko Power Cube'y.
Tam są. Tam są jacyś.
Julka, nigdy nie rób autoatak, tylko na blisko.
Pamiętam! Zapomniałam.
Masz dobrą piperkę, idź na tego. Pamiętaj, że masz gadżeta, masz gadżeta i możesz się tepnąć.
Kurde. Wiem.
Uciekaj lepiej. Uciekaj, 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 uciekaj.
Słabe Wi-Fi.
Yy,
Dun, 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 dun. Kurde.
teraz możesz się cofnąć do swojego działka.
Bo nie znam trochę tych mocy, bo jeszcze byłam przed aktualizacją Brawl Starsa.
No i ona jeszcze, y, Julcia, y, nie była, jeszcze nie grała w ogóle.
O nie, Wi-Fi jeszcze.
Nie grała w ogóle praktycznie.
Bum, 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 bum. Shit man. Ale trzecie miejsce chyba spoko. Nie, zero puszek.
Zero puszek.
A tam nic straconego.
To leci. To powiedzieć wam widzowie, że już kończymy ten odcineczek. W następnym odcineczku niedługo pewnie pojawi się odcinek, albo już nawet jest odcinek z vloga i pamiętajcie, że każdego suba, którego zostawicie, oddam szczerze. I to jest prawda, prawda?
Ja to przyznaję.
Julka mnie już dawno zasubskrybowała, oddałem suba.
Tak.
To cześć!